To wielki dzień dla tego regionu. To wielki dzień dlatego, że droga krajowa numer 16 to ważny element arterii komunikacyjnej w naszym kraju, łączący wschód z zachodem i łączący ważne ośrodki w całym regionie, poczynając od Augustowa, Ełku, Mrągowa po Olsztyn czy Ostródę. Ale to również ważny korytarz międzynarodowy, dlatego że jest to najszybsza trasa łącząca kierunek z Berlina do krajów bałtyckich. Oddajemy dzisiaj pierwszy odcinek 13-kilometrowy Borki Wielkie Mrągowo. Mamy już podpisaną umowę na etap z Barczewa do Biskupca. Kolejne etapy z Olsztyna do Barczewa i będą przed nami i będziemy je podpisywać. Będziemy robić wszystko, żeby kontynuacja budowa kolejnych odcinków następowała bardzo sprawnie.
Powiem w liczbach, ta inwestycja ostatecznie rozliczy się kwotą około 620 milionów złotych, to jest bardzo dużo. To jest 13 km samej drogi w standardzie klasy S, do tego 3 km drogi klasy niżej, obwodnicy Mrągowa. Całość szesnastki ma liczyć 130 km. Wszyscy mówią, że to jest kręgosłup Warmii i Mazur. Zgadzam się z tym całkowicie. Jest to jedna z kluczowych dróg w naszym rejonie. Także cieszę się, że część tego kręgosłupa właśnie uzdrowiliśmy w ilości 13 kilometrów. Tak jak minister wspomniał, rzeczywiście jedna umowa jest już podpisana, druga prawdopodobnie za chwilę. Za chwilę będziemy czynili też wszystko, ażeby cała droga od Olsztyna do Ełku była w standardzie klasy S. I z góry dziękuję za wsparcie w możliwości realizacji tego dużego przedsięwzięcia.
Dla nas to ta droga nie tylko jest kręgosłupem rozwoju, ale też poprawą bezpieczeństwa militarnego naszego regionu, dlatego że jesteśmy regionem, który jest stricte narażony bardzo mocno na działanie państw, które prowadzą wobec nas działania hybrydowe, wojenne. Dlatego ta droga na pewno też odegra rolę też strategiczną. Jak ona jest ważna, jak istotna, to wszyscy Państwo wiecie. Natomiast jej kontynuacja jest dla nas ogromnym priorytetem i myślę, że dla nas to wspólne wyzwanie, żeby dążyć do tego, żeby finał był jak najszybszy.
Wszyscy dążymy do tego, aby realizować duże inwestycje na Warmii Mazurach. Akurat ten odcinek drogi, podpowiedział mi to pan dyrektor, to jest 2014 rok, kiedy wydano decyzję środowiskową. I tak to jest w realizacji inwestycji. Ktoś zaczyna, ktoś projektuje, później ktoś wykonuje, później ktoś odbiera i kolejna inwestycja jest w tym czasie projektowana, bo jest to praca ciągła, bo jest to praca planowa, ale jest to dla nas wszystkich wielkie wyzwanie, dla samorządowców, dla osób reprezentujących rząd i parlament.
Tak jak powiedział pan wojewoda, dla Warmii i Mazur inwestycje, panie ministrze, są szalenie ważne. Jesteśmy jako region jedynym regionem Polski, który graniczy z obwodem królewieckim. Jesteśmy zainfekowani niestety tym, co się dzieje po drugiej stronie granicy. Odczuwają to nasi przedsiębiorcy na Warmii i Mazurach, odczuwają to nasi samorządowcy i mieszkańcy. Dlatego potrzebujemy ukierunkowanego wsparcia właśnie na te tereny przygraniczne, aby granica nie była naszym przekleństwem, ale dawała nam szansę na zrównoważony rozwój i do tego jako wszystkie, mam nadzieję, środowiska i wrażliwości polityczne dążymy. Gratuluję tej inwestycji. Sama jestem beneficjentką, bo to jest moja częsta droga między Biskupcem a Spychowem. Także czekamy na kolejne odcinki tej drogi i cieszę się, że są wśród nas samorządowcy właśnie z powiatu mrągowskiego, dla których ta inwestycja była do tej pory dużą uciążliwością, a dzisiaj, mam nadzieję, będzie wielką szansą rozwojową również dla terenów, które są tutaj położone, szansą na rozwój gospodarczy tych terenów.
Gratuluję wykonawcy. Już tutaj widzimy, jaka to jest dobra jakość, jak wiele lat powinna ta droga służyć naszym mieszkańcom i gościom. No i oczywiście wspominana tutaj strategia bezpieczeństwa jest też bardzo wielką istotą. Ważne jest to, żeby inwestycja z szesnastki nie schodziła i dotarła aż do Ełku, bo to jest przyszłość naszego regionu. Dziękuję bardzo.
I należą się podziękowania i samorządowcom, ale również mieszkańcom, tej cierpliwości mieszkańców, bo musieli się starać każdego dnia. Jako zarząd województwa jesteśmy do dyspozycji, wspierając ważne inwestycje, kluczowe inwestycje w regionu, to nam daje potencjał do rozwoju. Bezpieczne, szybkie drogi dają nam możliwość rozwoju regionu Warmii i Mazur. Pięknie dziękujemy i zapraszamy na Warmię i Mazury.
Chciałem przeprosić mieszkańców za to, że czasami się zrzymali, no bo trochę nabałaganiliśmy tutaj, trochę trzeba było tutaj się pozrzymać i poczekać czasami w korkach, ale myślę, że efekt jest właściwy i myślę, że no szybko o tym zapomnicie, bo plusy przebiją te minusy, które przez jakiś czas były istotne. Bardzo dziękuję za dobrą opinię, na którą tutaj zarobiliśmy. Dziękuję Wam za moja załoga, bo to wyście na nią zarobili znowu. I zgłaszam gotowość drogi do eksploatacji i zgłaszam gotowość firmy do następnych zadań. Dziękuję bardzo.